Witajcie po kilku tygodniach niepewności, czy polecimy. W końcu dzisiaj nadszedł ten dzień, kiedy możemy powiedzieć, że lecimy na Zanzibar.
Trzymajcie kciuki.
Ale jeszcze zanim polecimy, robimy kawę.
W oczekiwaniu na odprawę. Hello. Hello, thank you. Jakbyście chcieli wiedzieć, jak wygląda proces wypełniania wizy na Zanzibarze, to działa on właśnie tak. Masa stołów, masa ludzi wypełniających i czekających w kolejce. A tutaj jakaś aplikacja do skanowania.
Okej. Właśnie odebraliśmy nasz samochód po dłuższej chwili oczekiwania. Teraz czekamy na permit. Samochód wygląda tak, jak widzicie. Suzuki Escudo, $30 za dobę. Całkiem sympatyczny samochód, grunt, że jest klimatyzacja. No zobaczymy, jak będzie jeździł. Trzymajcie kciuki.
Właśnie weszliśmy do naszego bungalowu. I powiem szczerze, że jest całkiem przyjemnie. Słuchajcie, jesteśmy pierwszy dzień na Zanzibarze i już teraz zachwyca nas kolor wody. Zobaczcie, jaki jest piękny, turkusowy. Jeszcze chyba nigdy takiego nie widzieliśmy. I to nie jest żaden Photoshop. Sami byliśmy w szoku, że tak to wygląda. Że te wszystkie zdjęcia, filmy z Zanzibaru wcale nie przekłamują i że ten kolor faktycznie jest taki turkusowy. Przyjechaliśmy, żeby zobaczyć restaurację The Rock. Teraz idziemy zjeść sobie obiad, a do The Rock pójdziemy tylko na drinka. No i chcielibyśmy tutaj pofilmować dronem, żeby zobaczyć, jak wygląda to z góry. Mam nadzieję na piękny widok. A widzę, że tu restauracja też jest całkiem przyjemna. I pewnie zostaniemy tutaj na obiad.
Zamówiliśmy jedzenie. I zobaczcie, jak wygląda. Proszę.
To moje, to Patrycji, to Marty i Piotrka. Piotrek już zjadł. Piotrek już prawie zjadł. Właśnie skończyliśmy obiad i drinki w bardzo fajnej restauracji blisko The Rock. Ceny pokażemy Wam potem w filmie. No, nie było specjalnie tanio, nie było specjalnie drogo. Około 160 chyba 5 tysięcy płaciliśmy. Wydaje mi się, że spokojnie możemy polecić, bardzo sympatycznie, bardzo fajne miejsce, fajne widoki, piękna plaża, jedzenie bardzo dobre. Polecamy.
Kochani, przepraszam za mój głos, ale niestety dopadło mnie jakieś przeziębienie. Efekt spania z mokrą głową przy klimatyzacji. Ale dochodzę już powoli do siebie. Jesteśmy teraz przy restauracji The Rock, którą teraz widzicie za mną. O tam, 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 tam. No i plaża tutaj jest piękna. Czekamy na przypływ. Pijemy sobie drinki w restauracji na ten przypływ czekając. Do samej restauracji The Rock się nie wybieramy, ponieważ podobno jest bardzo drogo. A jak to mówią, najlepszy widok na restaurację The Rock na pewno nie jest w restauracji The Rock. No więc kontynuujemy naszą wycieczkę. Dzisiaj mamy lightowy dzień, ponieważ jesteśmy zmęczeni po powrocie z safari i przedpołudnie spędziliśmy na basenie, a popołudnie właśnie tutaj w restauracji oglądając przypływ.